Cześć, z tej strony mollipl.com, a dzisiaj przetestujemy okulary amerykańskiej marki Hercules. Cechują się one wysoką elastycznością obudowy. Możemy je wyginać w każdą stronę, zgniatać, nie pękają, nie niszczą się. W tym celu przetestujemy je troszeczkę mocniej. Przejedziemy je samochodem. Jak widzimy, okulary pod wpływem dużego, ciężkiego suwa nie niszczą się i nie pękają, wracają do pierwotnego kształtu. Oczywiście jesteśmy w stanie zauważyć jakieś otarcia czy uszkodzenia na zawiasie, jednakże jesteś w stanie dalej je użytkować, więc to najlepiej świadczy o ich wytrzymałości.